Czternasta stacja. Jezus zostaje złożony do grobu. Cytat. Józef z Arymatei zabrał ciało, owinął je w czyste płótno i złożył w swoim nowym grobie, wykutym w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył duży kamień i odszedł. Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, wersety pięćdziesiąty siódmy i sześćdziesiąty. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ewangelia według Jana, rozdział dwunasty, werset dwudziesty czwarty. Refleksja. Jezus zostaje złożony do grobu. Wszystko się kończy. Kamień zamyka wejście. Zapada cisza. To moment, który wydaje się beznadziejny. Tyle osób wierzyło, że Jezus jest Mesjaszem, a teraz nie żyje. Po Jego śmierci pozostały łzy, pustka i pytanie, i co teraz? Każdy człowiek w swoim życiu doświadcza takiej ciszy. Są chwile, kiedy wszystko wydaje się stracone, kiedy wydaje się, że nie ma już nadziei, że nie będzie lepszego jutra. Ale Jezus mówił, że ziarno musi obumrzeć, aby mogło przynieść plon. Jego śmierć nie jest końcem. Jest początkiem czegoś nowego. To, co teraz wygląda jak przegrana, stanie się zwycięstwem. Ale na to zwycięstwo trzeba poczekać. Trzeba przejść przez noc, by zobaczyć światło poranka. Czasem w życiu przychodzą chwile, kiedy nic nie widać, kiedy Bóg wydaje się milczeć, kiedy wszystko, co było ważne, znika. Ale cisza grobu nie jest ostatnim słowem. Ostatnim słowem będzie zmartwychwstanie. Jezus zostaje złożony w grobie, ale to nie koniec. To tylko droga do nowego życia, do zwycięstwa nad śmiercią, do światła, które przyjdzie po trzech dniach. Warto pamiętać o tej stacji w chwilach, gdy wszystko wydaje się bez sensu. Czasem trzeba przejść przez ciemność, by zobaczyć światło. Czasem trzeba zaufać, że Bóg działa nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się skończone. Bo grób, który teraz jest zamknięty, już wkrótce będzie pusty. Pozdrawiam Cię ciepło, Twój przyjaciel. Z Bogiem.